Witam wszystkich poszukujących raju, bo ja swój znalazłem i bardzo chciałem wam polecić miejsce, w którym jestem. Jest to bardzo malutka wysepka o nazwie bardzo uroczej Siquijor. Chciałem wam pokazać miejsce, które sobie wybraliśmy dzisiaj na piknik. Piknik jest po prostu niesamowity tutaj, bo każdego dnia mamy inne miejsce i sobie inaczej wyznaczamy. Kupiliśmy sobie właśnie od przepływającego rybaka świeżutkie rybki, które chciałem wam pokazać. Zobaczcie. Świeżusieńkie rybeczki. sto dwadzieścia peso zapłaciliśmy. Świeżusiunie. Proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rybek. Nawet w reklamóweczce nam pan dał. Tutaj sobie szykujemy ognisko. Moje baby. Moje baby. Proszę, tutaj sobie ułożyliśmy nasz kocyk. A miejsce... W... A, szliśmy tamtędy. Nie wiem, czy to będzie widać. Postaramy się troszeczkę wam nakręcić drogę powrotną. Po prostu przez taki busz przedarliśmy się na drugi koniec. Byliśmy tam. O, pokażę wam może bardziej. Byliśmy tam. Tam jest też pięknie, ale jest dużo takich, o, tak w wodzie, takich kamieni i masę zwierzątek żyje tam, które są, no, niezbyt przyjazne dla stópek, jeżeli się na nie nadepnie. Więc sobie postanowiliśmy przedrzeć się na drugą stronę, bo zobaczyliśmy, że tu jest bardzo dużo ładnej, piaszczystej dna, ładne, ładnego piaszczystego dna, troszeczkę więcej. Później włożę kamerę do pudełka, to wam pokażę rybki, jakie tutaj pływają. No po prostu czarno-żółte, niebieskie, no kolory tęczy, kolory tęczy, po prostu jest ich masa. O, proszę, tutaj sobie wejdę na tą skałkę, może się nie zarwie pode mną. Nie wiem, czy widzicie, tam jest port w Siquijor. Na wprost to takie jasne, długie. I pierwsza plaża po prawej stronie, co widać, taki większy kawałek. To jest ta plaża, gdzie wcześniej robiliśmy ogniska. A ta po środku, taka między czerwonym budynkiem a tą pierwszą plażą, taka w środku plaża. I na wprost ja stąd widzę nasz domek. Tam, gdzie w tej chwili mieszkamy. Także jest pięknie. Wczoraj byliśmy sobie po tamtej stronie, jak jest ta wysepka wystająca, to to takie wystające, to tam sobie byliśmy od tamtej strony. Co robiliśmy ładne zdjęcia. Tutaj mamy takie fajne zejście, znaleźliśmy do plaży, gdzie sobie można popływać. Woda jest tu nawet głęboka. Jak rybak przypłynął, żeby nam sprzedać rybę, to miał wodę tutaj po pas. Nie widać tego, prawda? Jest zbyt czysta i klarowna.
Miejsce, w którym po prostu chce się żyć. Miejsce, w którym chce się żyć. Żebym się tu gdzieś nie przewrócił, tak? Nie chciałbym się tu przewrócić. O. W tamtą stronę jest San Juan. Jeżeli nadal poszukujesz raju i nie wiesz, gdzie się zatrzymać, polecam tą wyspę. Polecam. Pozdrawiam i do usłyszenia później. A tak sobie właśnie smażymy naszą rybkę. Nasza rybka jest tutaj, o, smaży się ładnie. Ognisko. Znalazłem stół. Tutaj sobie będziemy jedli na tym. Mamy trochę wody. Hm. Powiedzcie, że piknik nie jest fajny, co? A propos naszego piknika, zobaczcie, jakie mamy ładne rybki już przygotowane tutaj. Ładnie usmażone na ognisku. Zaraz sobie będziemy jeść. Niestety popływać sobie nie możemy. Te wszystkie czarne punkty, które tutaj są w wodzie, to są takie okrągłe żyjątka, które wyglądają w sumie jak salołaki, ale są tak bardzo nieprzyjazne dla, dla stópek, bo jak się to wbije, to trzeba tylko iść do lekarza, żeby to wyjął. Albo pensetą wydłubywać, bo to ma takie jak harpunki, masę takich. I to jest bardzo auć. Więc se nie popływamy tutaj. Weszliśmy do wody i musieliśmy zawrócić. Ale i tak jest miejsce z bajki. Miejsce z bajki, po prostu bajka. Nie wiem, może nie wszystkim się takie coś podoba, ale dla mnie znalazłem swój raj. Pełno rybaków tutaj przepływa, także sobie będziemy częściej tu chyba przybywać, bo można kupić świeże rybki, świeżo złowione. No. Miłego dnia życzę wszystkim.